Słuchajcie, film o podstawach, czyli wymieniamy klocki. Wymieniamy klocki w Oplu Astra w systemie ATE. To nie tyczy się tylko Opla Astra, dlatego też tak dałem w tytule, dlatego że właściwie podobnie jest w wielu innych modelach z Opla, które mają tego typu hamulce. System ATE, będziemy wymieniać klocki hamulcowe. Po kolei Wam pokażę, co zrobić, na co zwrócić uwagę, nie śpieszyć się. Ja wiem, że w warsztatach potrafią 30 minut wymienić Wam klocki z przodu. No okej, jeżeli chcecie mieć tak zrobione, to powodzenia. Wy też się nie śpieszcie, zarezerwujcie sobie czas, żeby zrobić to jak należy. Od czego zaczynamy w takim systemie demontaż? Słuchajcie, tutaj mamy na przykład taką sprężynę, widzicie? Ona jest zintegrowana z klockiem hamulcowym w tym rozwiązaniu. I pierwsze co, musimy sobie ją odchylić po prostu. Tego najlepiej użyć po prostu zwykłego płaskiego śrubokręta. Chodzi, żeby odchylić ją tutaj z tych zatrzepów. W ten sposób. Idziemy do tyłu naszego zacisku. Tu mamy takie zaślepki od prowadników. Płaskim śrubokręcikiem cyk i ściągamy sobie te zaślepki. Tych zaślepek nie zgubcie, one są konieczne, one muszą być. Następnie potrzebujecie imbusa siódemkę. Imbusa siódemkę. Tu mamy gwint normalny. Prawidłowo nie powinno to być mocno przykręcone. Właśnie, tak jak tutaj. Leciutko sobie idzie. Teraz sobie poluzuję ten dolny prowadnik. Ale czasami możecie się zaskoczyć, gdyż niektórzy potrafią to naprawdę bardzo mocno przykręcić, no bo jak bardzo długo nie było nic robione. Pierwszy. No i teraz ten tutaj na dole, nie wiem, czy już odkręciłem. O. Zassał się. I drugi prowadnik. Ok, teraz teoretycznie już nic nam nie trzyma naszego zacisku hamulcowego, ale możecie sobie tutaj zwrócić uwagę, że on sobie tak lekko wam może nie zejść. Dobrze jest sobie pomóc.
Rozruszać go. O, siedzi. Siedzi klocek, a widzę, siedzi klocek. Widzę, że siedzi klocek wewnętrzny. O, tutaj się coś przyspawało. No. I mamy ściągnięte. Tak to wygląda z tego ujęcia. No, klocek zwłaszcza wewnętrzny jest już dosyć zużyty, także musimy wszystko sobie tutaj. Pierwsze co, ściągniemy sobie ten klocek. Te sprężyny teraz przyłożyć trzeba tak, do góry. O, w ten sposób. I cały klocek trzeba ściągnąć w tą stronę. Następnie klocek wewnętrzny tak sobie najlepiej chwycić i ściągnąć go, bo on tymi sprężynami mieści się w tłoczku hamulcowym. Tak to wygląda. Nasz zacisk, słuchajcie, mamy rozmontowany. Co teraz musimy zrobić? Przede wszystkim musimy wszystko oczyścić dokładnie. Ja mam kompresor, więc to wszystko oczywiście wydmucham. No dobrze, słuchajcie, tutaj mamy nasz zacisk hamulcowy. Pamiętajcie, żeby sobie odkręcić zbiorniczek hamulcowy, dlatego że kiedy będziemy cofać nasz tłoczek, żeby niepotrzebnie nie pokonywać oporu tego po prostu korka. Można sobie podważyć śrubokręcikiem i zobaczyć, jak to wygląda, czy to nie ma jakiegoś nadmiernego syfu. Troszeczkę będzie zawsze brudu, no to tak wiecie, jakieś. Natomiast czy nie ma na przykład rdzy. Spróbujemy cofnąć nasz zacisk. Nie powinno raczej chyba iść jakoś ciężko, mam nadzieję. No to już jest chyba koniec. Oj, nie chciał uciec.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the Fucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Jak sobie, żeby już wszystko żeśmy wyczyścili, oszczotkowali, oczywiście no na tyle, ile się da, no wiadomo, to ma swoje lata, to ma dobrze ponad 15 lat. Wiadomo, no lepiej to było wszystko wymienić na nowe. No ale nie żyjemy w idealnym świecie. Musimy sobie jakoś poradzić. Ale teraz co sobie wymienimy? Wymienimy sobie tutaj te gumy od prowadników. One nie są drogie, znajdziecie je bez problemu na Allegro. Wystarczy, że wpiszecie gumy do prowadników do ATE. Jeżeli będę mógł, to wstawię Wam link w opisie. Zwykły plastikowy, zwykły śrubokręt płaski. Po prostu wyciągamy je sobie w tą stronę. One są dosyć sztywniachy. Tak one wyglądają. Słuchajcie, ATE zaleca wymianę co drugą wymianę klocków, żeby te gumy wymienić. Moim zdaniem przynajmniej za każdym razem trzeba je po prostu sobie wyciągnąć i oszczotkować tutaj to wnętrze. Ja tak zawsze robię, więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie dużo syfu. Chodzi o to, że jeżeli tutaj się Wam robi korozja nadmierna, szczególnie i wtedy ona uciska za bardzo na ten tutaj gumkę ze wszystkich stron. Tutaj one są czyste, bo mówię, ja to czyściłem, ale normalnie potrafi tu być bardziej to... O, mam z drugiej strony, jak wymieniałem, widać, słuchajcie, tutaj było bardziej już zardzewiałe. I ta rdza potrafi uciskać, co powoduje, że doprowadnik nie pracuje prawidłowo w tej gumce. Dlatego też sobie to wyciągamy. Słuchajcie, nie używamy tutaj pilnika, jak co niektórzy pokazują. Jest taki kanał na YouTubie, bardzo, bardzo miły, który zresztą czasami oglądam. Radek tak go prowadzi. No ale on to pokazywał, że pilnikiem to jechał. Słuchajcie, nie róbcie tego pilnikiem, absolutnie. To używa się tylko szczotki drucianej. No raczej kupicie sobie tej oryginalnej ATE za miliony, albo po prostu zwykłą sobie jakąś drucianą szczotkę, to ona tak przypomina jak szczotka do butelek. Ja na przykład używam czegoś takiego na wiertarkę, to starcza na kilka, może kilkanaście wymian klocków.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed Man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can
Już mamy to wyczyszczone i w to miejsce sobie wsadzimy nowe takie gumki. One wcale nie są takie miękkie, one są dosyć z twardej gumy zrobione. Możemy sobie użyć trochę białego tego, ale smaru, no, smaru do hamulców. One są oryginalne, oczywiście, że to jest guma, to są pokryte takim talkiem, ale to jest ATE tutaj dopuszcza, że słuchajcie, w tym miejscu, gdzie one sobie stykają, ale nie jakimś innym, tylko tym właśnie takim jak do tłoczków hamulcowych, bo to musi być neutralne dla gumy. Chodzi o to, to ma mieć na celu właśnie ograniczenie korozji. Można sobie też tutaj z przodu trochę przesmarować, żeby łatwiej się nam wkładało. No i teraz trzeba to sobie włożyć. Ach, nie jest to wcale takie proste. Muszę sobie pomóc śrubokrętem płaskim troszeczkę. Najpierw sobie tak wsadzę, potem sobie tak wsadzę. Oczywiście, żeby tylko nie przebić, także bądźcie ostrożni. Następnie sobie kciukiem tutaj, na przykład albo jakimś innym paluchem, wsadzam z tej strony i popycham. I słuchajcie, w ten sposób, popychając, to wam przejdzie. Nie próbujcie tego jakoś tutaj popychać śrubokrętem albo z tej strony podważyć, bo po prostu tą guma wam pęknie. Przybijecie ją po prostu płaskim śrubokrętem. Wsadźcie tylko z tej strony. Może ewentualnie tylko sobie tutaj ten kołnierzyk troszkę podważyć, jak gdzieś tam jest uparty i nie chce się wywinąć. O, w ten sposób to wygląda. Nie wiem, czy to widać. O, widać tutaj. Dobra.
I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good.
Teraz nasze prowadniki. Musimy sobie je wyczyścić, żeby były czyściutkie, idealne. No dobra. Wyczyszczone. Nic nie smarujemy, takie są najnowsze zalecenia. Możemy to sobie już tutaj włożyć. O. One powinny mieć taką... One wchodzą z oporem. Nie dziwcie się, że założyliście nowe, a będzie wam luźno wchodziło. Nie, nie. Słuchajcie, to wchodzi z oporem, wyczuwalnym z oporem, bo to ma tak pracować. Oni twierdzą, że to ma tak właśnie tak gumiasto pracować. No i zakładamy sobie nasze klocki. Klocki tutaj, może takie uwagi. Klocki akurat ja mam firmy Tomex. Firmy Tomex nie są kierunkowe, natomiast mają czujniki zużycia, więc się nie pomylcie, nie załóżcie przypadkiem prawy na lewy. Generalnie to wam wiele nie przeszkadza, bo to tak i tak będzie działać, albo po prostu nie będzie działać, że nie będzie wydawało odgłosów. No ale niby to powinno być tak. Po prostu sobie go tutaj wkładamy w ten nasz tłoczek. Ten wewnętrzny klocek to już jest troszkę, można powiedzieć, trudniejsze. Mamy tutaj te dwie sprężynki, one muszą tutaj się zaprzeć, o tutaj dojechać tutaj. Cała sztuka jest taka, żeby go tak włożyć. Tutaj w ten sposób. Do końca. Żeby ta sprężyna się tutaj nam, o tutaj, w ten sposób zrobiła. Klocek jest już, on powinien się tutaj mniej więcej nam wycentrować. I teraz możemy sobie zakładać całość już na jarzmo.
I teraz to nie jest takie, że sobie tylko to, wiecie, przyłożycie. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy takie jakby widełki nam się zrobiły i to musi najść na to, czyli klocek zachodzi z tej strony, natomiast ta łapka musi zejść tutaj z tej strony naszego jarzma. O, w ten sposób. Klocek wewnętrzny również zapiera się tutaj o jarzmo. O, i u góry do góry. Klocki tu również zapierają się o jarzmo. Teraz to musi wszystko sobie to się nam ułożyć i możemy przykręcać nasze prowadniki. Ok, przykręcamy sobie nasze prowadniki hamulcowe. Ja zawsze najpierw zaczynam od tego górnego, dlatego że jest go po prostu łatwiej mi trafić. On musi bardzo lekko wejść, nie może być żadnego oporu, kiedy przykręcacie. Ja sobie taki mały skok robię, no może żeby tutaj kamerę po prostu nie uszkodzić. Kiedy on już mi wejdzie, widzę, że się wsunął, wtedy próbuję zawsze chwycić ten dolny. Ok, teraz przechodzimy sobie na ten dolny. Zacisk, on tak się rusza, dlatego może być czasami ciężko trafić, ale raczej nie powinno być problemu.
Vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and
Jeżeli nie macie klucza dynamometrycznego, nie pamiętajcie, nie dokręcamy tego siłą. Słuchajcie, używamy niewielkiej siły. Tak, jeżeli macie klucz dynamometryczny, ustawcie go sobie 8-10 Nm. Natomiast jeżeli nie macie, to z wyczuwalnym oporem, ale bez żadnego wielkiego ramienia. I to tyle. Nie zapominamy o naszych zaślepkach, są one niezbędne, dlatego żeby nie mieć problemu z pracą układu hamulcowego i później wykręcaniem tego. Ok, tu zostaje nam do założenia jeszcze nasza sprężyna. Ona działa w ten sposób, że sobie ją tutaj bierzemy teraz tak. Jak to sobie zrobicie, to już nieważne, ale chodzi o to, żeby ten dynks udał się tutaj o, w ten sposób. Nie. Teraz tak. To nam się zaparło za to, to nam się zaparło za to, a to stabilizuje nam tutaj o łapki od jarzma. Wszystko jest leciutko. No dobra, teraz idę do kabiny. Nacisnę oczywiście parę razy pedał hamulca, żeby nam mi się klocki, tłoczek docisnął klocki do tarczy, a wy zobaczcie, jak to się dzieje.
No jak widzieliście, wszystko się ułożyło. Normalnie bez problemu. O, ruszył. Oczywiście nie może być tutaj żadnego problemu, że teraz nie możemy tego pokręcić. Odpuściło, wszystko jest ok. Oczywiście zakładam nowe klocki na tarczy już, które znaczy są używane, nie są jakieś stare, czy coś z nimi nie jest nie tak. Mają bardzo minimalny rant. Natomiast wiadomo, że troszeczkę będzie musiało się tutaj to dotrzeć, zwłaszcza tutaj w tym miejscu. Rzecz, skontrolujcie już jak wymienicie obie dwie strony, naciśnijcie sobie na pedał hamulca, czy jest prawidłowa ilość płynu hamulcowego i nie zapomnijcie przede wszystkim zakręcić zbiorniczka, żeby Wam się nie wychlapał. Na razie, cześć!